Witam Was, moje przedszkolaki, na cotygodniowych zajęciach logopedycznych. Dzisiaj nie możemy spotkać się osobiście, ale mam nadzieję, że będziecie wspólnie ze mną pięknie ćwiczyć. Bohaterem naszych dzisiejszych zajęć będzie zajączek wielkanocny. I to z nim będziemy ćwiczyć nasze artykulatory, naszą buźkę i nasze języczki. Spójrzcie, przygotowałam dla Was tutaj kartki właśnie z zajączkami wielkanocnymi, które mają dla nas ciekawe ćwiczenia logopedyczne. Spróbuję wylosować pierwszą karteczkę. Ja wiem, że Wy chcielibyście być tutaj ze mną i losować. No niestety dzisiaj będę musiała poradzić sobie bez Waszej pomocy. Uwaga, uwaga, zobaczcie. Pamiętacie, jak pokazywałam Wam, że w buźce mamy takie magiczne miejsce. To magiczne miejsce zajmu- znajduje się zaraz za ząbkami. To jest taka górka, tak zwany wałek dziąsłowy. I teraz, uwaga, otwieramy szeroko nasze buźki, tak jak tutaj zajączek, i próbujemy czubkiem języka dotknąć wałka dziąsłowego. I próbujemy utrzymać jak najdłużej. Najpierw liczymy do trzech. Pięknie! Na pewno Wam się udało. Teraz spróbujmy do pięciu. Otwórzmy buźki. Super! Spróbujmy wylosować sobie kolejne zadanie. Kolejne zadanie. O! To ćwiczenie, które chyba wszystkie dzieci lubią najbardziej. Robimy z naszej buźki balonika. Pompujemy, pompujemy naszego balonika. Jeszcze raz. I ostatni raz. Brawo! Uwaga! Czary mary. Ciekawe, co teraz przygotował dla nas zajączek. O, uwaga! Naszym języczkiem wypychamy policzki. Wypychamy. Raz z prawej strony. Teraz z lewej strony. Jeszcze raz z prawej. Malujemy tutaj ścianę na niebiesko. A drugą na czerwono. Brawo! Wierzę, że świetnie wykonaliście to ćwiczenie. I może ostatnie zadanie. Uwaga! Zajączek wielkanocny pięknie się uśmiecha. Ale musi się uśmiechnąć w ten sposób, żeby zobaczył wasze ząbki, wasze piękne ząbki.
I jeszcze raz. Dobrze. Myślę, że nasze buźki już się troszkę zmęczyły. Musimy je troszeczkę rozluźnić. Poruszamy troszkę żuchwą. Dobrze. I kolejne ćwiczenie, jakie Wam dzisiaj przygotowałam, również z zajączkami wielkanocnymi. Zobaczcie, mam tutaj koszyczki, koszyczek z głoską i z zajączkiem z głoską S. Pamiętacie, wymawiając głoskę S, musimy złączyć ząbki i zrobić piękny uśmiech. O tak. I drugi zajączek wielkanocny, drugi zajączek wielkanocny będzie zbierał wszystkie wyrazy, które zaczynają się na głoskę sz. Żeby pięknie wymówić głoskę sz, należy delikatnie zacisnąć ząbki i zrobić dzióbek. I teraz, moi kochani, będziemy losować i wspólnie zastanowimy się, do którego koszyczka wrzucimy obrazek. Czy do koszyczka z zajączkiem sz, czy do koszyczka z zajączkiem s. Spróbujmy. Uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga. Tutaj mam ser. Zobaczcie, robię piękny uśmiech. Ser. Więc mój obrazek trafi tutaj do tego zajączka. Ser. Brawo. Uwaga. Kolejny obrazek. Ja zamykam tutaj oczy. I postaram się nie podglądać. Uwaga, uwaga, uwaga. Co nam się udało wylosować? Słoik. Która? Który zajączek? Zajączek szy czy zajączek sy? Tak, macie rację. Zajączek sy. Mówimy pięknie i uśmiechamy się. Słoik. Spróbujcie powtórzyć ze mną. Słoik. Wrzucam do zajączka z głoską s. Uwaga, zamykam oczy. O, samolot. Myślę, że już wiecie. Znowu mamy głoskę s. Samolot. Wrzucamy, wrzucamy zajączkowi z głoską s. Uwaga, uwaga, uwaga. Może zamieszam mocno, bo drugiemu zajączkowi będzie bardzo, bardzo przykro. Uwaga. Co to? To szynka. Do którego koszyczka wrzucę? Szynka. Tak, macie rację. Głoska szy. Szynka.
I myślę, że ostatni, ostatni kartonik. Zamykam mocno oczy. Uwaga, uwaga, uwaga. Co to? To stół. Do którego koszyczka wrzucę obrazek? Tak, myślę, że każdy wie, że do koszyczka z głoską S. Stół. Brawo. Spróbujmy policzyć. Zajączek z głoską szy ma w swoim koszyczku tylko jeden kartonik. Powtórzmy, szynka. Sprawdźmy. Sprawdźmy, ile obrazków uzbierał zajączek z głoską sy. Liczymy wspólnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, za, cztery kartoniki. Moi drodzy, na tym dzisiaj zakończymy nasze zajęcia. Zapraszam Was do śledzenia naszej przedszkolnej strony internetowej. Widzimy się po świętach. Do zobaczenia!